Game seven match, Świątek. Two sets to love, six love, six love.
Iga conquers the grass and becomes a Wimbledon champion.
Pierwsza cecha, która doprowadziła Igę Świątek do wygrania Wimbledonu, to dyscyplina. Od małego jej tata, były olimpijczyk, uczył ją, że sukces to nie przypadek, tylko codzienna praca. Iga mówi, że nawet jak jej się nie chce, to i tak idzie na trening. Regularność ponad motywację. Nie myśli o tym, czy ma ochotę, po prostu robi swoje. I to właśnie ta powtarzalność, ten proces, ta codzienna rutyna, jak u robota, dała jej dziś zwycięstwo.
Dzieci mają takie chwile, że po prostu, um, po prostu nie chce im się iść czasami na trening. Ja miałam taki problem, że czasami wolałam zostać w szkole i pobawić się z moimi znajomymi i um, generalnie tata był wtedy taką osobą, która zabrałaby mnie na trening i wytłumaczyła, że to powinno być moim priorytetem. I właśnie jak byłam młodsza i nie rozumiałam do końca, że to jest proces i że robię rzecz, która kiedyś mi się przyda w życiu, wtedy miałam takie chwile, że chciałam zakończyć karierę, ale właśnie tej kariery jeszcze nie było, więc...
Mhm. Słuchaj, czy trzeba cię często przymuszać do tego, żeby pójść na trening? Bo u zawodowych sportowców jest to chyba też taki naturalny stan, że nie zawsze się chce wstać z łóżka i pójść na ciężki, zawodowy, dwugodzinny trening rano, dwugodzinny trening po południu.
Znaczy, to jest tak, że nam się nie chce tak samo jak innym ludziom, prawda? Czasami um, po prostu jest tego wszystkiego za dużo i potrzebujemy chwilę przerwy, ale teraz jest tak, że ja nie potrzebuję um, raczej motywacji z zewnątrz, bo właśnie zrozumiałam <laughs> cały ten proces i um, nawet jak mam słabszy dzień, to um, mój team dostosowuje na przykład obciążenia i mogę zrobić taki trening, który po prostu łatwiej mi będzie przetrwać w takim um, nastawieniu, jakie mam.
Mm.
Ale głównie teraz to opiera się na tym, że po prostu pracuję nad sobą i próbuję to zmienić i nie zostawiam tego tak, że jak mi się nie chce, to, to gram, um, to mniej się angażuję.
Druga cecha, która zaprowadziła Igę Świątek na szczyt Wimbledonu, to nieugiętość w obliczu hejtu. Już wcześniej trafiała na zmasowane ataki. Krytykowano ją nawet, gdy przegrywała tylko jednego seta, a w Miami Open pojawiał się facet, który podczas treningu krzyczał na nią o jej rodzinie. Dodatkowo w Polsce media często stawiały ją w negatywnym świetle. Oskarżano o wypalenie albo tragedie psychiczne, choć to były clickbaity. Mimo tego Iga kontynuowała walkę, odpowiadała spokojnie, działała dalej, nie oddała pola emocjom. Ta odporność mentalna, ta siła, by iść naprzód mimo słów, które mogły złamać, właśnie dała jej dziś tytuł na Wimbledonie.
Jak ty sobie radzisz z hejtem, który się na pewno pojawia w stosunku do tenisistów i tenisistek? On, on bywa częstszy nawet z wiadomych przyczyn. Eee, No właśnie, jak, jak jest z tobą?
Mm, wydaje mi się, że z uwagi na to, że jestem jeszcze młoda i e, dotychczas byłam underdogiem raczej na turniejach, to ludzie traktują mnie tak delikatnie i właściwie tylko raz miałam wrażenie, że wylał się na mnie trochę większy hejt. To było um, po Wimbledonie, jak grałam tutaj turniej w Warszawie i um, jakby zeszłam z kortu na pierwszej rundzie, bo nie byłam w stanie do końca grać i wtedy też mentalnie um, nie czułam się do końca gotowa, żeby jakby wrócić do pracy po takim turnieju, jakim był Wimbledon, um, bo wygrałam jakby juniorskiego wielkiego szlema i nagle musiałam od razu właściwie zmienić nawierzchnię, wrócić do pracy, skoncentrować się na kolejnych celach, więc to było dla mnie takie specyficzne i nigdy nie byłam w takiej sytuacji. Um, I wtedy zagrałam ten turniej w Warszawie, który kompletnie mi nie poszedł i to była jedyna sytuacja właściwie, kiedy odczułam, że ludzie mają dużo negatywnych komentarzy, ale staram się mieć dystans do tego i myślę, że to mi bardzo pomaga i tak jak właśnie nie patrzę w media zbyt często, to mm, omijają mnie mimo wszystko te negatywne komentarze. Choć
Trzecia cecha Igi Świątek. Pasja ponad obsesję. Ona nie była dzieckiem, które codziennie powtarzało: chcę być mistrzynią świata. Po prostu kochała tenis. Kochała rywalizację, emocje, treningi i nawet gdy się nie chciało, szła na kort, bo to lubiła. Ta autentyczna pasja zamieniła się w proces, a proces w sukces. I właśnie dlatego dziś trzyma w rękach puchar Wimbledonu.
Wrócę do twojego, do początków twojego grania. Czy kiedy byłaś małą dziewczynką, twoja, to co spotykasz, czy to, co spotykasz teraz na kortach, czym jest zawodowy tenis, odpowiada twojemu, twoim wyobrażeniom z czasów, kiedy byłaś jeszcze dzieckiem i kiedy myślałaś może o tym, żeby grać w tenisa bardziej lub mniej zawodowo?
um, nie pamiętam, żebym w ogóle cokolwiek sobie wyobrażała. Raczej żyłam tak z dnia na dzień i po prostu cieszyłam się tym, że mogę rywalizować z innymi. Um, nie pamiętam też, nie do końca jakby byłam nakierowana na to, że będę zawodową tenisistką, bo moi rodzice zawsze dawali mi wybór i zawsze też chodziłam do szkoły i oni mówili, że szkoła jest na pierwszym miejscu. Chociażby jakbym miała złe oceny w szkole, to prawdopodobnie nie grałabym w tenisa, więc um, to nie było tak, że nie wiem, wieczorem myślałam tylko o tenisie i wyobrażałam sobie, jak to jest być najlepszą tenisistką. Po prostu z roku na rok, jak zobaczyłam, że, że to faktycznie mi wychodzi, to um, no to zaczęłam jakby bardziej w to wierzyć. Więc chyba nie wyobrażałam sobie zbyt wiele, jak byłam młodsza, ale um, Ale przyznam, że jak zaczęłam jeździć um, na W T A Tour, to, um, to dużo rzeczy mnie zaskoczyło, tak organizacyjnie. I um, trochę jakby wciągnęłam się w ten świat i bardzo mi to jakby pomogło.
Mhm. I podoba ci się?
Tak, bardzo mi się podoba.
Czwarta cecha Igi Świątek. Otwartość na rozwój poprzez środowisko. Iga ma w sobie coś wyjątkowego, potrafi chłonąć mentalność ludzi, którzy są lepsi od niej. Gdy zaczęła otaczać się mistrzami przy stołówkach, w szatniach, na turniejach, przesiąknęła ich energią, podejściem, pewnością siebie. Zamiast się zamknąć, otworzyła się na ich sposób myślenia. I właśnie ta otwartość pomogła jej wejść na poziom mistrzowski. Bo jeśli chcesz stać się najlepszy, otwórz się na to, co najlepsze wokół.
I duże też znaczenie miały dla mnie juniorskie wielkie szlemy, gdzie mogłam, um, gdzie właśnie nie byłam jeszcze do końca przekonana, że, um, że uda mi się na przykład być w czołówce W T A, ale byłam już wśród tych najlepszych i mijałam ich czasami na stołówce. No to to było bardzo inspirujące i to zmieniło mój obraz postrzegania tenisa.
Piąta cecha Igi Świątek. Cierpliwość i kontrola emocji. Iga stale pracuje nad swoją mentalnością, ucząc się panować nad emocjami, które potrafią rządzić na korcie. Dzięki współpracy z psycholożką zyskała spokój i koncentrację, które były kluczowe podczas Wimbledonu. Ta cierpliwość i opanowanie pozwoliły jej wygrywać punkt po punkcie, nie dając się rozproszyć. To właśnie ta cecha, ta mentalna siła doprowadziła ją dziś do zwycięstwa.
Kiedy mówisz o kontroli emocji, to myślę sobie, że to chyba nawet nie będzie jakaś specjalnie kontrowersyjna teza, że to jest coś, co odróżnia zawodników i zawodniczki dobre od wielkich. Każda z was, każdy z was w tym światowym topie gra mniej więcej równo forehand, backhand, serwuje, wolej i tak dalej, ale to, co was odróżnia na końcu, to jest, to, to jest zachowanie, to jest właśnie kontrola emocji i, i to, jak się gra te, te najważniejsze piłki.
To znaczy nie tylko kontrola emocji, generalnie całe przygotowanie mentalne, to bez wątpienia, to właśnie jakby tenisowo, fizycznie wszystkie możemy być na tym samym poziomie, ale no, wygra ta, która ma mocniejszą głowę.